muszę y, zobaczyć?
Еще раз.
Jeżeli ja budu w Turkmenistanie, to ja y, y, muszę see.
Да.
Look on. <laughs> What is y, Q... Blat. E, co ja muszę? Muszę, znasz? Muszę?
Не.
O fuck. Muszę. Muszę. Muszę?
Вообще?
Mm. Co ja mam? Zobacz. Kurczę. Yy. A, nieważne.
YouTube.
Yy, da, da, YouTube.
Да.
A tylko ruski ty gawariusz, da? Czy po turkmenistańsku torze?
Да. Э, по Turkish, Uzbek языку знаю.
A, ua.
А Turkish сто процентов.
Turkish dobry?
Да.
O, a co, co twoja ulubiona, co jest twoja ulubiona yy, potrawa? Yy, food?
<laughs> Musulman.
Co?
Musulman.
Usulma?
Tak.
Что это?
Э, din.
Tin?
Э,
To miaso, no, to miaso czy e, ryż?
э, только корова, э, баран.
Karowa?
Так.
Baran.
А это э,
Dobra, ja, ja, ja понял, понял, все понял. A y, lubisz kotlet schabowy?
kebab.
Kebab, da.
Да.
O, хороший. A chicken czy baran?
Chicken, э, баран любишь.
Baran. Dobra. A co w Turkmenistan taka potra potrawa znajesz? Co to? Dinner. Din. Jedzenie.
Фотограф?
Nie. A, a nie знаю как сказать. Mój ruski to nie ruski.
А.
So, so, извините. Zobacz na Discord, sprawa życia i śmierci. Zobaczę później.
Zapytaj się o pierogi ruskie. A pierogi lubi? Pielmieni. Polskie pielmieni. Знаешь, te to pierogi?
Знаю, знаю.
Da, lubi?
Любишь?
A z czym? Z miasem czy serem? Syr? Czy co?
Польский э, пельмени, да?
Mhm.
Да, знаю.
A.
Любишь.
Hellcat sto dziewięćdziesiąt osiem pożyczył osiem złotych na cipsy, rozmowa chuja z butem klasik.
Całkiem nieźle sobie radzisz z turkmenistańskim? Nie, nie umiem. A krasiwe dziewuszki w Turkmenistanie?
Девушки?
Dziewuszki.
Да, красавица.
A y, lepsze niż w Polsce, czy nie?
Польша?
W Polsce czy w Turkmenistanie dziewuszki y, krasiwsze?
Туркменистан. Да.
Da?
Так.
O. A żonu ma, czy nie?
Че?
Ma... Dziękuję, kopio słowa. Ma... Y... Hmm, hmm, hmm. Żona? Dziewuszka taka... Y... Aresztowane serce. Y... Żona, znajesz to to? Ty. Masz żonę? Żonu?
Жену.
Zio...
Жена.
Ziena.
Yes.
Jest.
Yes, yes.
Z, z Turkmenistana czy z Polski?
Да, Туркменистан.
Da? A w Polsce ona?
Нет, нема.
A. Nie ma. Ajajajajaj. A budzie czy nie budzie?
Нет.
Mhm. To ty się bawisz tu.
Че?
You are having fun. Bawisz się. For... A, nieważne. Nie chcę.
Тебя э, YouTube, кан, YouTube имя?
Fran, Franio. Franio.
Таня?
No.
Да.
Fajnek, tak. Nie, nie wziąłem czapki, niestety zapomniałem. Ty możemy gdzieś tu wysadzić. Ty możesz mnie, wiesz, tu, tu wysadzić. Понимаешь?
Нет.
Ty możesz... Ajajaj. Koniec tu gdziekolwiek.
Hmm. Eee, ty morzu mnie tu na przykład zakończyć, wiesz. Że finish? Obojętnie gdzie.
A.
Tak, bo tutaj mogę wysiać.
Today?
No gdziekolwiek. Ajajaj. E...
Sorry.
<laughs> Spoko, no problem. Ale Kongo. Ale Olsztyn. Dziękuję Loliburta za suba. Powiedz Sik. Nie, boję się tego. Zieleń na skrzyżowaniu? Nie. Gdzie kapsalon jedzie? Nie jestem kapsalon. Pendrive też nie jestem. Tak już wychodzimy tutaj. Zaraz. Wysiadaj, Franek, teraz, teraz są długie światła. Nie no, bo zając moje życie, jakbym zaczął wysiadać, to ten, to by było zielone. Ale no już tutaj mamy, znaczy jest obok złotych jesteśmy. I pójdę z buta do, na hulaj, znaczy na hulajnogę, hulajnogę znajdę, znajdę i hulajno, hulajnogą pojadę yy, na Sziszkę, spoko? Będzie fagata? Tak, oczywiście. Czekamy na fagatę dzisiaj. Nie idę do Szeligi.
Czemu idziesz sam na sziszkę? Jasper Sat.
Bo nie mam kolegów. Weno nie chciał. Wy Lizy nie chcecie, nie wiem dlaczego. Znaczy wiem dlaczego. Go fagata. No jak ktoś chce przyjść, to może przyjść na sziszkę do mnie. Najlepiej, żeby to była osoba płci żeńskiej. Pytałem się kiedy? A, no widzisz. To sorry. Nie napisałeś mi na tym, na Messengerze. No to nieważne.
Załóż perukę. Po co? Będzie alkohol? Nie. Do czasu walki nie ma, nie piję alkoholu na sto procent. Bo muszę, najgorzej, wiecie co, bo jak nie zbiję wagi do siedemdziesięciu czterech kilo i nie ma nawet pół kilogramu tolerancji, kilograma tolerancji, czyli muszę mieć, ważyć siedemdziesiąt cztery albo mniej, jeżeli nie zrzucę wagi, alkohol jest bardzo kaloryczny, no to opłacę trzydzieści procent mojemu przeciwnikowi. Na, nie ma szans, że oddam trzydzieści procent mu, bo te trzydzieści procent to zakładam, że jest większe, więcej niż on dostał za walkę ogólnie, więc nie chcę mu tam y, podwajać tej y, wypłaty. Nawet jakbym musiał dwadzieścia lat spędzić y, w saunie. Oliza do mnie sama napisała. Z tego co widzę. What are you doing today?
Non-fungible token. Are they just a trend?